Dziękujemy Komendom Miejskim Państwowej Straży Pożarnej w Tarnowie oraz w Krakowie za nominację do UkrainaChallenge. Przystępujemy do wykonania zadania i przede wszystkim zachęcamy do wpłacania dobrowolnych kwot finansowych na konto Państwowej Służby Ukrainy do spraw sytuacji nadzwyczajnych. Do wykonania zadania nominujemy Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu, jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej KSRG Wojakowa oraz jednostkę OSP Biesiadki.